Świadkami wyjątkowej uroczystości byliśmy w Luboradzy, gdzie Ośrodek Dwór Pomorski nie tylko zorganizował, ale też zasponsorował setne urodziny pani Felicji Zielińskiej, urodzonej na Kresach i wywiezionej do przymusowej pracy przez hitlerowców niezwykłej kobiety, która nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku mieszka w tym samym budynku w Barwicach. W dniu fantastycznego jubileuszu nie zabrakło zarówno gości, jak również prezentów oraz życzeń.
W Barwicach naprawdę dwanaście lat czekaliśmy, aby mieć tak czcigodnego jubilata. Niech mi zatem będzie wolno tą drogą podziękować Pani w imieniu własnym i całej społeczności powiatu szczecineckiego za wszelkie trudy i owoce minionych stu lat oraz złożyć życzenia sił, zdrowia, niekończącej się witalności oraz jak najwięcej powodów do radości. Niech każdy dzień wnosi w Pani życie coraz więcej ciepła i miłości. Niech napawa Panią radością i poczuciem dumy z przeżytych dni. Wszelkiego dobra Pani Felicjo, życzę Pani jeszcze wielu, wielu lat z najbliższymi i cieszenia się tym, że może Pani być naszym tutaj wyjątkową osobą w Barwicach i w powiecie szczecineckim.
Jest mi ogromnie miło i niezmiernie przyjemnie w imieniu całej społeczności lokalnej gminy Barwice. Mam zaszczyt dzisiaj w tej wspaniałej uroczystości z okazji Pani setnych urodzin uczestniczyć. Pani Felicjo, z okazji stu lat życzę dalszego zdrowia, tak jak powiedział Pan starosta. Niech dalej Pani trzyma się w dobrej kondycji, w dobrym zdrowiu i korzysta z radości życia. Niech Pani wie, że otaczają Panią ludzie, którzy Panią szanują, kochają, uwielbiają.
Pani Felicjo, sto lat to ogrom czasu, to ogrom doświadczeń, to wskazówka dla naszego e, młodszego pokolenia, jak sobie radzić, jak przetrwać to wszystko i jak dzisiaj e, patrzeć, że można, że jest siła, że jest chęć e, i należy żyć i walczyć o to, co faktycznie Pani przez te lata e, w swoim życiu stworzyła.
Że to, co najważniejsze, to szacunek i wdzięczność. Szacunek do Pani Felicji i dla rodziny przede wszystkim, która otacza Panią Felicję e, tym ciepłem rodzinnym, gdzie że dzisiaj jest w tak dobrej kondycji z nami, że może tutaj być, może rozmawiać z nami. Proszę Państwa, to Wasza zasługa. E, myślę, że teraz nie jeden z nas tak sobie myśli, co mnie czeka, kiedy będę w wieku Pani Felicji i każdy życzy sobie z Was, żeby miał właśnie tyle szczęścia i cudu, co Pani Felicja dzisiaj.
Chodźmy jak za dawnych lat, zaczarowanych bajek świat. Miłością swoją w piękno patrz, my życie zmień. Za siódmym Z dala stąd znajdziemy czarodziejski ląd i szczęście da nam każda noc i każdy dzień.
Uczestnicząc w tak wspaniałym wydarzeniu, nie mogliśmy nie skorzystać z możliwości porozmawiania z szacowną jubilatką. I jak się nie trudno domyślić, interesował nas przede wszystkim sekret długowieczności oraz niesamowitej pogody ducha pani Felicji.
No jak ja mogę robić? Ja nic nie robię. <laughs> Samo się żyje. Żyje się tak dobrze i no jakoś choroba jest i, i zawsze choroba tego. I przejdzie, podleczy się. Jak dobrze jest, to zdrowsze, to wesele mi jest, tylko że na nogi nie mogę chodzić. Już szesnaście lat siedzę. No jak jestem zdrowsza, to jestem i wesoła. I zaśmieję się i pogadam. No ja sama się dziwię, że tyle lat przeżyłam. No to dziwne jest. Dla mnie osobiście dziwnie.
Dwieście lat, dwieście lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Nasza redakcja również dołącza do najserdeczniejszych życzeń, przede wszystkim zdrowia oraz dalszej pomyślności w życiu osobistym.